Ostatni komunikat był taki, że bateria siadła. Więc ja Państwu opiszę.
Jest.
Jest wizerunek nasz, naszego kościoła. Jest, to jest na tym niebieskim tle. Trochę wyżej jest fotografia ołtarza z obrazem, z tym obrazem Jezusa Miłosiernego, który został pobłogosławiony przez Jana Pawła drugiego, naszego błogosławionego papieża.
Jest.
Jest zdjęcie na telebinie, można sobie obejrzeć. Tak ten znaczek wygląda.
Więc wracamy. Po, po raz pierwszy było sto dwadzieścia złotych. Kto da więcej?
Jest tam pokaz. O!
Może pan słownie lub palcami? sto pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy.
No, wreszcie się zaczyna. Są emocje, jest zabawa. No, kto da więcej?
Muszą Państwo wykazać albo dyscyplinę, albo nie, bo ja wiem, że meszki latają, ale ja od razu myślę sobie, aha, pani tam pewnie jak to muszka latała jakaś.